Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie u Zdrapkomistrza. Dzisiaj będziemy sobie drapać miksika o wartości 110 zł, w skład którego wchodzą brylanty, Klub Milionerów, 2 razy Big 7, 2 razy Premia 777, 3 razy Kocham Zdrapki oraz plaster miodu, którego dawno u mnie nie było. I chyba sobie od niego właśnie zaczniemy. Dobra, robimy tu porządki. Zachęcam Was, moi drodzy, do subskrypcji mojego kanału, do komentowania, do odwiedzin mnie, bo będzie za niedługo ogłoszony konkurs dla subskrybentów, także Wam się to, że tak powiem, opłaci. Kto chce, zapraszam. Dobra, to tu, to tu. Mamy plaster głodu za 5 zł z numerem 32. No i co? No i szukamy, nie? Trzy identyczne symbole. Mamy ul, koniczyna, kwiaty. Nagrywa się? Nagrywa się, dobra. Kwiaty, skrzynia, ul, gra trzecia, gwiazda, diament, portfel, gwiazda, aj, ul, korona, korona. Jest wygrana, moi drodzy. Szkoda, że tutaj korona nie mnoży razy 5, tak jak w brylantach. Następnie mamy plik, drzewko, tęcza, złoto, drzewko, gra szósta, portfel, portfel, plaster miodu i tęcza. Plaster, diament. A w bonusie mamy wiśnie. A tu co? 5 zł, czyli zwrocik jest. Gdzieś te kontrolne tutaj były chyba, albo u góry z tego co kojarzę. No jest. Dobra, czyli mamy pierwszy zwrocik. Mamy porządeczki. No i co? Kocham zdrapki z numerem 14. Mamy ich aż 3 sztuki. Zobaczymy, co uda nam się tutaj znaleźć. 24, 6, 26 oraz 23. No i mamy 8, 33, 25, pomiędzy 28, 27, 9, 17, 14, 32, 4 i ostatni rządek mamy 19, 1, 7, 12 i 21. Zdrapka. Wchodzi na to, że zdrapka jest pusta. Tak jest. Dobra. No to co? Następny koło zdrapki z numerem 21, 6, 8, 21 i 14. Mamy oboczka 28, 17, 22, 29, 16, nic nam nie daje, 31 za wysoko, za wysoko, 12 nie ma, 35, jedyneczka, 4, 19, 9 i 23. No i ostatnia zdrapka, numerek 16, 29, 19, 28 i 30. Mamy trójkę, 24, 27, 21 i 6, 26, 4, 2, 9, 14 i ostatni rząd 11, 8, 31, 1 i 18. Niestety. Wszystkie zdrapki kocham, zdrapki nas dzisiaj <clears throat> nie pokochały. Zobaczymy, jak nam będzie szło dalej. Big 7 z numerem 7. No to może znajdziemy jakąś siódemkę, nie? I mamy okulary, garnek, torba, lustro, szminka, podkowa, jest plik, świnka, worek, perfumy, trofeum, kapelusz, pierścionek, dzwonek, prezent, czekolada, naszyjnik, tron, bransoleta i serce. Tutaj szybko drapię, bo widzę, że mi bateria siada. Nie chcę, żeby mi przerwało. Mamy zwrocik. BBB. Dobra. Teraz co? Weźmiemy sobie też zdrapkę z rodziny siódemek, ale nieco inną, z numerem 1. Premia 777. Raz w niej udało mi się wygrać 400 zł. Także byłoby super, gdyby się to powtórzyło. Szukamy siódemek. Mamy złoto, dzwonek, wiśnia, korona, truskawka, dzwonek, garnek, winogrono, serce, banknot, koniczyna, korona, sejf, gwiazda, banan. Przechodzimy na drugą stronę. Mamy winogrono, złoto, pomarańcze, banknot, jabłko, podkowę, pierścionek, garniec, truskawka. Jest siódemka, czyli jest chociaż zwrocik. O, druga siódemka, czyli mamy, jak to było, razy dwa mnożysz razy dwa, no to co najmniej dwie dyszki, super. Następnie safe, bank cytryny, bank, cytryna, monety i gra ostatnia, mamy worek, jabłko i diament. A pod siódemkami mamy dychę, czyli mamy 20 zł. No i fajnie. No i fajnie. Jest tutaj kodzik. Dobra. No to może na zmianę, bo została nam jeszcze jedna Big 7 i jedna premia 7-7. No to jak była premia, no to teraz znowu Big 7 z numerem 6. I lecimy. Gdzieś te symbole. Zaczynamy znowuż od okularów, tak jak w zdrapce poprzedniej. Następnie mamy safe, kolczyk, perła i moneta. Diament, tron, złoto, dzwonek, skrzynia, zegarek, klucz, podkowa, torba, lustro, następnie kapelusz, serce, czekolada, trofeum i pierścionek. No to ta zdrapka pusta.
Premia 777 z numerem 2. No i szukamy naszych siódemeczek. Mamy podkowę, pomarańcza i koniczynę. Gwiazda, ananas, bank, gwiazda, złoto, pomarańcza, truskawka, arbuz, winogrono, podkowa, bank, monety, banany, wiśnia, diamenty, sejf, dzwonek, koniczyna, jabłko, dzwon, serce, winogrono, pik i sejf. Następnie pik, truskawka, worek, jabłko, arbuz, wiśnia, gra 12, korona, worek, garniec, złoto, pierścionek, garniec i ostatnia cytryna, pierścionek i banknot. Czyli zdrapka pusta. No, przechodzimy do naszych grubych rybek. Klub Milionerów z numerem 15. Może się odkuje nam ta zdrapka, bo ostatnio coś nam nie daje zbytnio wygrywać. <clears throat> Może dzisiaj nadrobi swoje wszystkie zaległości. Mamy 42, 10, 24, 13, 4 oraz 19. To lecimy. Szukamy takich właśnie liczb lub co? Lub sejfów. Mamy 22, 21, 30, 30, nie? Tak, 30, 25, 14, 9, jest wygrana, fajnie, no, coś siadło. Następnie dziewiątka, 45, 11, 27, 31, nie ma? Nie ma. 39, 44, 1, 41, blisko. No i dwa ostatnie rządki.
Mamy 16, 3, 2, 26, 43, 28, 38, 5, 8 i 32. A pod 19 pewno zwrocik. Tak jest. 20 zł. No dobra i to. MMM. Kodzik zdrapany. Sprzątamy. No i na blat wjeżdża co? Brylanty. Moi drodzy. Wjeżdżają brylanty. Nasze ukochane brylanty z numerem 8. No, trzymajcie kciuki, bo może się jej zadziać. Kurde, mi patyczek spadł. Dobra. No to lecimy. Trzy identyczne. Trzy identyczne. Diament lub korona. I co? Pierwsza, druga gra nam nic nie daje. Gra trzecia. Szminka. Portfel. Pierścionek. Okulary. Podkowa. Tron. Szminka. Kapelusz. <clears throat> Róża. Moneta. Podkowa. Worek. Korona. Lustro. Klucz. Perfumy. Nawet nie chcę dać dwóch takich samych, a co dopiero trzech, no. Dzwonek, perfumy, kolczyk, tron, podkowa i naszyjnik. Lecimy na drugą stronę, moi drodzy. Mamy złoto, prezent, korona, korona, pierścionek, bransoleta, lustro, prezent, kapelusz, garnek, zegarek, puchar, a w pucharze puchar, a na nim okulary. Szminka, safe, brylancik, torba, klucz, portfel, kolczyk ze złota, garnek i zegarek, perła, a w niej świnka, złoto, perfumy.
Klucz, perła, garnek, prezent, bransoleta, diament i mamy bransoletę, różę, a w bonusie księżyc. Nie, gwiazda. No ale nie, byłem blisko. Dobra, zdrapka pusta, no niestety. Byłby zwrocik w tej zdrapce, to już by było byłby całkiem inny wynik, a tak to mamy. A tak to mamy, co my mamy? Będziemy zaraz podsumowywać. Dobra, moi drodzy. Tak jak mówię, zachęcam Was do udziału w konkursie. Nie, Boże, w konkursie. Co ja mówię? Konkursu jeszcze nie ma. A właśnie, propos konkursu. Jeszcze jedna osoba mi się nie zgłosiła. Ma czas do 18, czyli do niedzieli. Dwie osoby się zgłosiły, odpisałem, że paczuszki doszły. Kawkę chwalą, że bardzo dobra. Cieszę się. Natomiast właśnie jedna osoba jeszcze się do mnie nie odezwała. Także jak się nie odezwie do 18, nagroda przepadnie. A ja Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ będzie za niedługo ogłoszony następny konkurs dla subskrybentów, w której będzie do wygrania cała paczka zdrapek. Zobaczymy, czy wygra jedna osoba, czy dwie. Czy właśnie ja wybiorę paczki, na przykład dwie, trzy osoby, które odgadną, je wygrają, albo jedna i sobie sama paczkę wybierze. No zobaczymy, mniejsza o to. Robimy podsumowanie. Wkład był 110 zł, a mamy 20, 40, 50, 5, 55 zł. Szału nie ma, dupy nie urywa, no ale dobrze, że nie ma zera, nie? Dobra. Trzymajcie się, moi drodzy. Udanego weekendu Wam życzę. Dużo zdrówka przede wszystkim. Wypocznijcie. Trzymajcie się, cześć.